Oslo. Konrad Ulkowski jest dzisiaj w naszym innym oddziale. Jak Państwo widzicie, trochę sceneria się z-, zmieniła. Zaczynamy szybko i krótko. W Gdyni doszło do ataku. Ataku na Bogu ducha winną kobietę. Napastnik zaatakował ją z powodu tego, że jest Ukrainką. No, takim triggerem to było chyba nieświeże mięso, tak?
Nie wiem, czy to mięso było nieświeże, przynajmniej tak twierdził ten napastnik. Wpadł do sklepu, zaczął znieważać sprzedawczynię, która jest z Ukrainy, później biegał po sklepie, obrażał innych klientów, był agresywny, był pobudzony, hajlował, żeby było...
No, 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 no właśnie. Polski człowiek, który uważa się za polskiego patriotę, został, jeden z prawników w Gdańi, w Gdańsku zidentyfikował go jako człowieka głosującego na Brauna i zwolennika Konfederacji, zaczyna hajlować w polskim sklepie, w polskim mieście. Wyobrażasz to sobie?
Niestety, ale tak, wyobrażam sobie. Nieraz to widzieliśmy i te środowiska tak zwanych narodowców i środowiska nie tylko neofaszystowskie, ale wręcz neonazistowskie od wielu, wielu lat się gdzieś tam przecinają.
W-, zareagowali ludzie, zareagowała kobieta, możliwe, że partnerka, osoba, która znała tego sprawcę, wyprowadziła go ze sklepu pod jakimś...
Żona. Z tego co wiadomo, co, co podejrzewałem, to żona. Mężczyzna został...
Wyprowadziła go ze sklepu.
Tak, ona podobno tam dosyć często robiła zakupy, a tutaj ten człowiek wpadł nagle. Ech, zaczął się awanturować. Natomiast to, co w tym wszystkim... Policja zatrzymała go, zidentyfikowała, zatrzymała, dostał zarzuty z artykułu dwieście pięćdziesiąt siedem, dwieście pięćdziesiąt sześć kodeksu karnego, czyli znieważanie ze względu na narodowość oraz nawoływanie do... Nie, przepraszam, tam jest właśnie, może zostać rozszerzone o dwieście pięćdziesiąt sześć, czyli propagowanie totalitarnego ustroju państwa, jak rozumiem z powodu tego hajlowania. Natomiast całe zdarzenie to jest tylko jakby przyczynek do tego, żeby, ha, no właśnie, powiedzieć o czymś, co nazwaliśmy tak na szybko efektem Nazara. Akurat Nazar stał się tutaj twarzą tego typu efektu społecznego, natomiast no nie tylko on. No. Tutaj akurat tego Nazara wzięliśmy ze względu na to, że no, sprawa miała miejsce w Gdyni, skąd pochodzi Nazar. Nazar został zatrzymany i cały czas w tej chwili ta Skrajnie prawicowa grupa, która za nim stoi, opowiada historię o tym, że został zatrzymany za rozwieszanie polskich flag, za ewentualnie za wymianę ukraińskich flag na polskie.
No nie, no nie.
I jakby ja się cały czas zastanawiam, czy ci ludzie tak samo, kiedy mówią, że nie wiem, Olszański jest sądzony za słowo, czy oni naprawdę nie rozumieją, bo ja nie mówię o takich osobach z, z takiego, z, z takich no, po prostu niewykształconych, nierozumiejących rzeczywistości, ale w ten sam sposób mówią politycy, ludzie, którzy po, pokończyli wyższe studia, publicyści prawicowi, Ziemkiewicz, który broni tego typu zachowań, mówiąc, że no, to nie jest nic, nic strasznego. Ziemkiewicz, który nie jest głupim człowiekiem, notabene bardzo ciekawy wywiad słuchałem z nim ostatnio, aż nie mogłem uwierzyć, to ten sam Ziemkiewicz, który wypowiadał się w sposób nagle rozsądny i bardzo wyważony. Natomiast ten tak zwany efekt Nazara to jest właśnie to, że ci ludzie nie trafiają, nie, nie trafiają do sądu, nie trafiają na ławę oskarżonych z powodu takich tej flagi czy kilku słów, tylko to jest coś znacznie, znacznie poważniejszego.
Ale to powiedzmy to wprost.
Te działania, które...
Nazar, Nazar poszedł siedzieć, no właściwie poszedł, został aresztowany za przestępstwa kryminalne, za groźby, za atakowanie.
Tak, no ale Rafał, no wszystko to są przestępstwa kryminalne, no.
No ja wiem, ale, za, ale, ale według ludzi to jest, że ktoś rozpowszechnia, zresztą wiemy kto, politycy Konfederacji rozpowszechniają taką narrację o tym, że to poszedł, bo zawiesił polską flagę. Nieprawda. Poszedł dlatego, że popełniał czyny kryminalne, że groził dzieciom, że groził ludziom, że groził ludziom śmiercią, zabójstwem, że niszczył polskie zabytki, że kradł, że dokonywał wielu, wielu innych czynów. No, pobił kobietę na przykład, w, zastraszał ludzi, którzy prowadzili,
Naruszył nietykalność, no, może nie powiem.
no, naruszył jej w nietykalność, atakował, zastraszał ludzi, którzy prowadzili swój własny biznes, prowadzili podatki w Polsce. Więc naprawdę poszedł siedzieć nie za sprawy polityczne, tylko za zwykłe przestępstwa kryminalne. I w...
Okej, Rafał, tylko ja wiem, tylko bo to jest cały czas to y, nawoływanie do nienawiści, te tak zwane przestępstwa z nienawiści, to nie są sprawy polityczne, to są przestępstwa kryminalne. To są przestępstwa uderzające nie tylko w tych, którzy są bezpośrednimi poszkodowanymi, ale uderzające po prostu w porządek porządek publiczny naszego kraju.
No ja to udowodnię teraz.
Tyle.
Ja to zaraz udowodnię tą tezę. E, otóż
Ja tutaj mam taki dowód. Jak będziesz udowadniał, to ja zaraz też.
to ja zaraz, to ja, to, to ja zacznę.
To jest dowód, który dzisiaj dostaliśmy.
E, Nazar zgromadził wokół siebie grupę m, takich proputinowców, e, ludzi, którzy popierają Rosję i uważają, że Polska powinna być pod gdzieś tam okupacją rosyjską, a przynajmniej w strefie wpływów rosyjskich. I ci ludzie, większość o neofaszystowskich poglądach, zaczęli na różne sposoby naśladować Nazara, rozhamowani jego bezkarnością. Zaczęli na przykład podpalać samochody Ukraińców. I w, to jest tak, że ci ludzie w, atakowali własność uchodźców, czyli kobiet, mężczyzn, którzy przyjechali do Polski w bardzo trudnej sytuacji. Wyjechali z kraju ogarniętego wojną, z kraju, który walczy za, za przyszłość naszą i waszą, czyli za ukraińską przyszłość i za przyszłość całej Unii Europejskiej i Polski. I ci idioci podpalali, podpalali ich dobytek tylko dlatego, że oni są Ukraińcami, że są w Polsce, bo ktoś im zaimplementował nienawiść. Właśnie Nazar zaimplementował im nienawiść i pokazał, że można tą nienawiść w ten sposób realizować. Ten gość od podpalania samochodów został aresztowany, Nazar został aresztowany, ale jak widać na tym przykładzie, o którym mówiliśmy w pierwszych minutach naszego programu, ta nienawiść się rozlewa po prostu. Ona to jest po prostu coś, czego się nie da później w, tak łatwo pozbierać, posprzątać.
Zgadza się. Znaczy to jest, to jest, ten Nazar jest tutaj pewnego rodzaju symbolem, natomiast takich podobnych mu jest wielu. Po, poczynając od sądzonego obecnie Grzegorza Brauna, który pokazuje, że nienawiść wręcz może popłacać, że naruszanie porządku prawnego może dawać lajki. Jaszczur tak zwany wraz z tym drugim, czyli Olszański i Osadowski, to co robią najgorszego, to jest to, że oni zakażają szerokie rzesze ludzi nienawiścią. Pokazują, że można nawoływać do nienawiści. To nie jest, to nie są słowa, to nie są słowa rzucone w przestrzeń. W ten sposób niszczy się atmosferę wobec określonych grup ludzi, którzy zaczynają żyć w strachu. To, co mam tutaj, to dzisiaj przyszło do nas. To jest do naszej wiadomości przekazane zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa z nienawiści. Tak to jest określone i to jest napisane przez matkę osobę narodowości ukraińskiej, która opisuje, jak w jednym ze sklepów w Galerii Krakowskiej w tym roku, w listopadzie, jej córka i dwie jej koleżanki, szesnastoletnie, rozmawiały po ukraińsku w tym sklepie. Podszedł do nich mężczyzna, który zaczął je wyzywać. Zaczął wyzywać dzieci, mówiąc o tym, że używając wulgaryzmów, jak to ta matka pisze, rażąco nieprzyzwoitych wyrażeń, zaczął za nimi krzyczeć, że mają się wynosić z Polski, mają wracać na Ukrainę. Dziewczynki zaczęły uciekać przed nim. On za nimi, on je gonił i cały czas wyzywał. Tylko dlatego, że mówiły po ukraińsku.
Nie miał czasem dłuższej, dłuższej brody?
Jakim trzeba być zwyrodnialcem, jakim trzeba być ostatnim gnojem, żeby zaatakować dzieci, żeby zaatakować z powodu kogokolwiek, atakować z powodu narodowości. To jest, to jest zbydlęcenie ostatniego. Natomiast on zaatakował nastoletnie dziewczynki.
Pytanie, czy on nie miał w brody i w, czy nie nosił koszulki z banderą.
Nie.
E, bo w,
Nie. Ciemne dżinsy, ciemna wiatrówka, wiek około czterdzieści pięć pięćdziesiąt lat.
bo no to by się wszystko zgadzało. E,
Nie, nie ten, to nie ten, o którym myślisz. To nie, to nie jest wysoki.
Okej. E, Mamy takiego jednego z Krakowa, który permanentnie atakuje Ukraińców, też na, fizycznie, na, w świecie rzeczywistym. Mówię tutaj o Krzysztofie Adamku, no, człowieku, no, który, który współpracuje z neofaszystowską organizacją e, o nazwie Kamractwo, który mm, chwali się tym, że znieważa, atakuje Ukraińców w Krakowie. Na szczęście wokół tego człowieka gdzieś tam wymiar sprawiedliwości uruchomiony przez nas już zaczął, zintensyfikował swoje, swoje, swoje działania. Natomiast takich ludzi, takich naśladowców jest wielu i ci, którzy zachowują się tak jak Nazar, jak Jędrzejewski, Porosa, czy Kondratowicz, czy taki właśnie Adamek, to są ci, którzy Takie superwirusy. Ludzie, którzy zarażają innych nienawiścią, którzy powodują, że pokazując tą swoją nienawiść na wielogodzinnych live'ach, na wpisach w internecie, rozpo-, powodują rozpowszechnianie zła, rozpowszechnianie nienawiści i doprowadzają do takich ataków jak ten, na tą kobietę Bogu ducha winną w Gdańsku, czy na te trzy dziewczynki, które, których jedyną winą było to, że szły sobie przez centrum handlowe i rozmawiały w języku ukraińskim.
To jest jakby stosując, znaczy wszyscy wiemy, w jaki sposób, od czego zaczął się nazizm. Od właśnie tych słów, od tego, od wskazania wroga i odczłowieczenia tego wroga. Bo jak człowieka, jak się wroga wskaże, jak się odczłowieczy, jak się zdehumanizuje, jak się pokaże, że to nie są ludzie, którzy, jak się wmówi społeczeństwu, że to nie są ludzie równi nam, to są ludzie, którzy, tak jak dzisiaj mamy narrację wobec Ukraińców w szeregach skrajnej prawicy, narrację, która przecieka niestety do takiej, do świadomości powszechnej, że ci Ukraińcy jakoby mieli dostawać tutaj jakieś, że mają jakieś przywileje, że dostają jakieś miliony z, ze skarbu państwa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli się zohydzi takich ludzi, to później takim bydlakom łatwiej atakować, łatwiej zaatakować fizycznie. I zawsze i w każdym społeczeństwie znajdują się tacy ludzie, którzy będą atakować innych, bo po prostu ich nienawidzą, bo uważają za gorszych, bo sami po prostu mają jakieś niedobory, braki, nic im w życiu nie wyszło, więc są dumni z tego, z czego, na co nie mieli żadnego wpływu, że się urodzili w takim, a nie w innym miejscu, że mają taki, a nie inny kolor skóry, że są lepsi, bo są takiej, a nie innej płci czy orientacji seksualnej. I w związku z tym będą gnoić wszystkich, którzy, nie daj Boże, pokazaliby im jakąś rysę na tym, nielogiczność ich rozumowania.
No zwróć,
I taki gnój po prostu później pójdzie i zaatakuje dziewczynki, bo on uważa, że on jest lepszy, bo on nie jest Ukraińcem. A one są.
ale zwróć uwagę, jak świetnie zadziałała rosyjska propaganda. Jak e, zaczęła się wojna, to błyskawicznie te strony, które były prowadzone e, przez tak zwanych antyszczepionkowców, wiele tych stron i tych ruchów antyszczepionkowych to były, to były działania moderowane wręcz przez białoruskie K G B. Te strony szybko przekształciły się w strony antyukraińskie pod tytułem Ukrainiec nie jest moim bratem, Wołyń pamiętamy i tak dalej. I zaczęto robić prostą narrację. Trzeba przyznać, że Rosjanie są w te, w te klocki dobrzy.
Uderzyli w coś, co Polaków bardzo łatwo, gdzie Polaków bardzo łatwo trafić, to znaczy uderzyli w zazdrość, zawiść. Mamy, my jako Polacy mamy mnóstwo pozytywnych cech. Jesteśmy przedsiębiorcy, przedsiębiorczy, potrafimy się dostosować do warunków, bywamy szlachetni, jesteśmy, potrafimy okazywać pomoc, potrafimy się organizować na skalę i w sposób taki, gdzie Norwegom się oczy otwierają. Jak można...
To pokazaliśmy, pomagając uchodźcom z Ukrainy.
Dokładnie. Ja
To była oddolna akcja.
Ja rozmawiam z Norwegami, oni przyjęli tutaj pięćdziesiąt tysięcy Ukraińców i trzymali ich przez rok w, w takich namiotach ogrzewanych z tymczasowych, bo nie potrafili zorganizować dla nich mieszkań, nie potrafili w, zorganizować i dla nich transportu i tak dalej. Jak ja im mówiłem, a akurat rozmawiałem z kimś, kto budował takie, takie hale i odpowiadał za ich jakby prowadzenie, mówiłem, że Polacy przyjęli ponad milion Ukraińców w ciągu kilku dni i żaden z nich nie zamieszkał w żadnym takim centrum przesiedleńczym, to oni przecierali, mówili, to jest niemożliwe, jak można coś takiego zorganizować. Więc my Polacy mamy mnóstwo pozytywnych cech. Jesteśmy świetnym narodem, ale mamy też jedną cechę, którą taką chyba narodową, czyli zawiść. I w, robimy o tym świetne filmy, no, sami swoi i tak dalej, potrafimy się z tego śmiać, ale w tym wypadku Rosjanie wykorzystali właśnie dokładnie ten, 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 tą naszą słabość narodową i zaczęli publikować informacje, a Ukraińcy dostają bony do aptek za darmo, a Ukraińcy nie czekają w kolejkach, a Ukraińcy dostają zasiłki i tam by padały takie kwoty po czternaście, po piętnaście tysięcy. My się początkowo patrzyliśmy na to, sobie myśleliśmy, no żaden z szlachetnych Polaków, którzy jeździli na granicę, no to tego nie chwyci, no nie, nie, nie łyknie tej, tej przynęty.
Tak, ale pamiętajmy, że byli też ci Polacy, którzy jeździli na granicę po to, żeby atakować autobusy z uchodźcami.
Uchodź, tak. Tak, Marzanna Gontarska na przykład, albo ten profesor z, z południa Polski, nie pamiętam jak on się nazywa, ten taki, co ma fiksację na punkcie broni, który tam kibicami sterował i w, zachęcał.
Zapałowski.
Zapałowski, tak.
On jest profesor.
No chyba, chyba ty jesteś profesorem, z tego co pamiętam.
A skąd?
Nie? Okej. Wydawało mi się, że tak, tak
Do, do profesora to wydaje mi się, że, mi się, że on jest mu naprawdę bardzo daleko. Mniej więcej tyle, tyle co mi, wiesz, do mistrza olimpijskiego w skoku wzwyż.
nie wiem, tak był tytułowany, więc był gdzieś tak tytułowany, więc może to jest zwyczajowe, po prostu gdzieś wykładał na uczelni i to, to wystarczyło, żeby tak był tytułowany. Natomiast <clears throat> tego Rosjanie zrobili to celowo, przemyślnie i to działa. Ta zawiść, to poczucie, te, te, te idiotyczne, jakieś mityczne, przecież my mamy przyjaciół Ukraińców, którzy mieszkają w Polsce, którzy mają problemy ze związaniem końca z końcem, którzy czekają w kolejkach tak jak my do, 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 do lekarza, którzy funkcjonują, przecież Ludzie pracujący w naszym ośrodku musieli czasami
Rafał, ja myślę, że oni po cichu tam liczą te, te miliony z tych dotacji, tak jak my te miliony od Sorosa. Sorosa. Sor, Sor, ja już nie wiem, od kogo my dostajemy. Tyle tych pieniędzy, po prostu ja już nie wiem, co, co z nimi zrobić.
wiele osób, wiele z tych osób, tak jak zacząłem mówić, młodzi mężczyźni, młode dziewczyny, którzy pracowali w naszym ośrodku, musieli, my nie, my nie jesteśmy w stanie płacić dużo, bo jesteśmy organizacją pozarządową. Jak ktoś dostawał, nie wiem, cztery tysiące złotych miesięcznie i mógł utrzymać mieszkanie w Warszawie, które kosztuje no, to około trzech tysięcy najmniejsze w, w, wynajem, to, to w tym momencie zostawało mu tysiąc złotych na życie i ci ludzie często pracowali na dwa etaty, dlatego że nie byli w stanie związać końca z końcem, więc to są mity o tym.
Tak, albo jak, jak, jak dawałem wolne po prostu w ciągu dnia, żeby mogli pójść poczekać w kolejce do lekarza. Bo nie było jakoś oddzielnej, oddzielnego wpuszczania bez kolejki Ukraińców.
No właśnie. Więc to, czego brakuje i to, to jest, to była słaba reakcja państwa. Niestety za PiSu nie robiło się prawie nic, za Bodnara robiło się minimalnie, a, a nawet były takie momenty, że mieliśmy wrażenie, że nastąpił krok w, w tył. Natomiast no, w tej chwili mamy na szczęście, nareszcie mamy, nareszcie mamy kogoś, kto jest w stanie stanąć na wysokości zadania, czyli mamy ministra Żurka. Ja widzę, Konrad, że, że, że widzę twoje linie papilarne, więc chyba, chyba masz wideokonferencję.
Rafał, nie wiem, czy ty mnie słyszysz, bo
Słyszę i widzę, że mamy jakieś problemy techniczne, więc będziemy kończyli dzisiejsze, dzisiejsze spotkanie. Dziękujemy Państwu za rozmowę. Porozmawiamy w poniedziałek, opowiemy Państwu, co się wydarzyło na procesie Krzysztofa Adamka.